Od zera do RACCOONA, tylko tradując pety w Grow a Garden. Dzisiaj podejmę się takiego challenge'u, moi drodzy, i zaczynam z tym oto pieskiem jako moim petem startowym, a ty na samym starcie zostaw łapę w górę i suba i oczywiście hypnij to wideo, żebyśmy lecieli jak najwyżej. Dzisiaj będziemy robić konkretny trading, czyli coś, co w Grow a Garden występuje od bardzo dawna. Żeby to było mało, robimy to na głównym koncie i na publicznych serwerach, bo będziemy właśnie tradować. I mamy tutaj pierwszego typa. Zobaczymy, czy on by nam coś zaoferował za to pieska. Cześć, tak mu napisałem, widzowie. Zobaczymy, ty w ogóle, co on ma. Spaghetti slota ma. No ale właśnie, chyba będzie trzeba zmienić serwer, bo ci są zbyt dużymi milionerami. Na razie musimy wytradować tego pieska, a celem tego odcinka, tak jak mówiłem na samym starcie, jest raccoon. Oj, moi drodzy, dołączam na kolejny serwer, gdzie będę podejmował się próby tradowania. I uwaga, gość ma wielkiego strusia. Ale zarąbisty wielki struś. I wyszedł. Oho, widzowie, i są nowe osoby. O, jakiś trade za Moon Mango, widzowie, chce mi dać. Zobaczmy. Wysyłam trade request. O, widzowie, ona chce Moon Mango Seed, więc raczej nic. Nic tutaj nie ugramy. Co jest? Spotkałem, widzowie, Jezusa. Ta, wychodzimy z tego serwera. O, widzowie, spotkałem Polaków. Siemano. Dobra, widzowie, piszę już tutaj z jednym. Aha, on chce coś lepszego. Dobra, to nie było tematu. A ten nie wie, widzowie, co za niezdecydowani ludzie. 1 bilion za psa. Tylko, Zapytałem ich, czy daliby jakiegoś peta za psiaka. Dobra, widzowie, Bacon Pig. Chyba robię pierwszego trade'a z Quantum jakimś riderem. Akceptuję to. O, proszę, zaakceptuj to, proszę. Bum! Mamy, mamy! Dobra, widzowie, napisałem dzięki za trade, byku, i mamy Bacon Pig. Ej, wiecie, że ja nawet nie wiem, co ona robi? Aha, daje jakąś aurę. Dobra, to jest nieważne, bo i tak musimy ją przetradować. Okej, moi drodzy, jestem na kolejnym serwerze jakimś. Zobaczcie, co tutaj się w ogóle Ej, gość posadził same karotki. Yo. Siema, byku. Mam na trade Bacon Pig.
Byku, mam na trade Bacon Pig, dasz mi za to coś?
Zobaczmy, widzowie, nie, nie da nam. Nie chcę tego. No dobra, jego strata, widzowie. Moi drodzy, pozwólcie, że posłużę się moim serwerem prywatnym oraz posłużę się napisaniem ogłoszenia na Dzikshopie, czyli moim serwerze Discord, gdzie możesz kupić różne pety, i wyślę po prostu link do serwera. Zobaczymy, jakie oferty będą mi po prostu widzowie składać. No, jestem ciekawy, jak, widzowie, pójdzie ten odcinek tam i zobaczymy potem na publicznych już serwerach. O, widzowie, kilka osób dołączyło. Siema, panowie.
Mam świnię na trade.
Zobaczymy, czy dostaniemy coś za tą świnię. Zobaczmy, jakie oferty. O, cooked owl! To jest dobre, to jest bardzo dobre. Dam koi. Pan XX da koi. Kolega daje... Nie, nie, nie. A może tutaj? Dobra, widzowie, zapytałem, czy ten koleżka daje cooked owl, bo jeżeli tak, to ma chyba najmocniejszą ofertę za naszą świnkę. Napisał, że można. Boom! Wysyłam mu trade'a. Zobaczymy, czy uda nam się to dobić. Jeżeli nam się uda, ja pierdzielę.
Okej, zobaczcie, jakie value jest! 90 koła do 1 400 000. Akceptuję to od razu. Proszę, zaakceptuj to, proszę. Jeżeli uda nam się wytradować z Cooked Owl RACCOONA, to ja pierdzielę. Okej, trade completed. Widzowie, dobra, ty, ja mu dam ważkę. Trzymaj ważkę, byku. Dostał ważkę za darmo, widzowie.
Dziękuję, panowie, uciekam tradować dalej.
Pach, widzowie, jestem oczywiście. No i co? I mamy Polaków, fajnie. A ja mam Cooked Owl. Heja, heja.
Szukam ofert na wymianę za Cooked Owl.
Miejmy nadzieję, że ktoś by nam dał coś dobrego, ale co mogłoby być lepsze od Cooked Owl? Napisałem, on widzowie zareagował, o mój Boże, a ja napisałem, siema, wymieniamy się. <laughs> Nie wiem, czy mnie poznał, <laughs> ale śmiesznie, to naprawdę ty. Nie znam tego kogoś. Widzowie, kolejna zasada jest taka, że nie mogę zdradzić, że nagrywam. Widzowie, widz się podjarał, damy mu prezent, tylko niech on się z nami wymieni. O to w tym chodzi. Powiedział, że nie ma nic dobrego takiego. Red Fox, widzowie, on ma Red Foxa. Kurczę. A za Red Foxa? Ej, widzowie, jakby nam się udało to Red Foxa wytradować. Wiecie, nawet jak on nam da to Red Foxa, to ja mu odpalę jeszcze Dragonfly'a po prostu za darmo, za to, że jest subskrybentem, zna mnie, jakby wystąpił w filmie. Ale ciekawe, że trafiliśmy go na publicznym serwerze. Ej, widzowie, ten gość właśnie stracił szansę na Dragonfly'a. Zapytam go jeszcze raz, czy jest pewny, bo jak wymienię się z nim, to odpalam mu Dragonfly'a. Widzowie, on się pyta, czy będzie na odcinku. No będziesz, stary, będziesz. Jako największy chyba przegrany tego odcinka mogłeś dostać Dragonfly'a za Red Foxa plus Cooked Owl. Więc trochę, trochę stary słabo. On nie jest pewny i nie chce z nami robić deala, więc lecimy. Napisałem mu tak, zobaczysz na odcinku, co cię ominęło. Jestem, widzowie, na kolejnym serwerze. Widzowie, taki Golden Lab. Ej, jeżeli by się udało za niego wytradować, to bardzo spoko. Okej, widzowie, zapytałem kota w butach. <laughs> Czy on chce trade'a za Cooked Owl? No ale widzowie, zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Spotkaliśmy kolejnego widza, moi drodzy, na publicznym serwerze. Robimy trade? Dobra, widzowie, pytam go, czy robimy trade za Mimika. Jakby się udało zrobić to za Mimika, to jesteśmy fest zarobieni. No i widzowie, tak jak w przypadku kolejnego widza. O, siema dzik. Boże, widzowie, ile widzów! Wszystkim będzie trzeba coś dać. Okej, on nic nie da za Cooked Owl. Pytam jeszcze raz to widza, czy się chce wymienić za Cooked Owl. Jak się uda, moi drodzy, to będzie bardzo dobrze. A on pisze, że to nie ja. Daj peta, znam cię i subskrybuję. To się wymieńcie ze mną za Cooked Owl, to wam podwoję to. Nie wiem, czy dobry pomysł był, widzowie, żeby wchodzić z głównego konta tutaj. Dobra, napisałem im tak.
Wymienię Cooked Owl, czekam na propozycję.
Gość ma RACCOONA, wow. Dobra, widzowie, oni nie chcą ze mną wchodzić w interakcję, więc wyjdę. Normalnie bym im coś dał, ale jako że taka jest konwencja odcinka, a oni totalnie kumają bazy, to idziemy z tego serwera. Kolejny serwer, boom! Ale widzowie, gość ma ładną tą. Heja. U, ma shopy, widzowie, ma 3 shopy, elegancko. Jakiś bogol tu, kitsune, widzowie. Widzowie, Cooked Owl za Night Owla.
Dobra oferta, ale czy masz coś lepszego?
Okej, widzowie, odpaliłem ofertę wymiany z gościem i chcę mu dać Cooked Owl w zamian za jakiegoś peta, tylko ja nie wiem, co on czyni. Czy on szuka tego peta? Może być tak, że po prostu nie uda nam się dobić deala.
Okej, widzowie, kolejna oferta wymiany, tym razem z Kung Fu Pandą TV. No i co, no mamy Cooked Owla, zobaczymy, co dostaniemy tutaj. Napisałem, że czekam na jego ofertę i potrzebuję tylko frutów albo petów. Dobra, gość se chyba żartuje, dał nam 2-2T. Napisałem mu od razu, że widzowie za mało, lowball. Zobaczymy, czy dojdzie do oferty 4-4T. No chyba nadal za mało, co? Napisałem mu 60 trylionów minimum, zobaczymy, czy by na to poszedł. Ach, nie chciał się wymienić, niestety. No i widzowie, jesteśmy! Znowu Polacy chyba. Dużo Polaków, dużo Polaków, widzowie. Dobra, widzowie, zobaczymy, czy ktoś trade'nie za Cooked Owl. Tu już mamy jednego Polaka. No fajny byłby jakiś Red Fox albo Mimic. Dobra, widzowie, jesteśmy w kolejnej ofercie wymiany, zobaczymy. Shiny Cooked Owl. Co dasz za to, człowieku? Okej, Ostrich. Ostrich taki słaby, widzowie, trochę. Gość mi dał Shiba Inu, co? Dołożył 100 bilionów? 10 trylionów. Ale dobrze wiedzieć, że to, co wytradowaliśmy, jest już warte 10 trylionów. Ale jak wytradujesz shopa. Uuu, Blood Kiwi! Jest legendarny. Dorzuć coś jeszcze. No Blood Kiwi jest fajne, jest fajne. Ale Cooked Owl? K2? No nie, odrzucił mi trade'a. Nie potrzebuję. Dobra, widzowie. Kolejny serwer. Siema. Moi drodzy, kolejne lobby i ludzie mi nie odpisują, a ja dam Dragonfly'a po prostu za to, jak ktoś mi wytraduje tego Cooked Owla, ale nie mogę o tym wspomnieć. O, widzowie, jakaś Kinza. Czy ona ma jakieś pety? Kappę jedynie chyba, tak? No nie, widzowie. Posłużmy się znowu Discordem. Cooked Owl, zbieram oferty. Pach. Zobaczymy, zobaczymy, moi drodzy, czy ktoś będzie chciał mi dać coś dobrego za Cooked Owl. Czy uda nam się zrobić ten challenge, w którym chcemy dojść do RACCOONA? A ja taką osobę wynagrodzę. O, widzowie, i dwóch już jakichś traderów się tutaj władowało. Czterech prawie. Tak, tak jest, widzowie. Serwer zapełniony, ludzie będą składali oferty. Zobaczymy, co dostaniemy. Patrzcie, tam jeden ma Dragonfly'a. Spiked Mango, widzowie, co gość ma? To widz. No i widzowie, w eleganckim outficie. Możecie takie outfity zakładać. Bardzo szanuję taki movement. Yo! Siemka, mam na trade to co na ogrodzie. Zbieram oferty. Okej, widzowie, zbieram oferty. Zobaczymy, zobaczymy, co się tu stanie. Oczywiście mówię, że jeżeli ktoś da mi coś lepszego, to ja mu też dam. Okej, widzowie, Gigantic Lobster. Kitsune. Dobra, pytam się, kto jeszcze ma jakąś ofertę. Zobaczymy, popatrzcie na razie to. Mógłbym wziąć to za Corrupted Kitsune, moi drodzy. Tak naprawdę. Okej, jakieś takie Bone Blossomy. Dobra, widzowie, ja im piszę tak. Halo, oferty albo kikuję z serwera. Dam ci to za niego, widzowie, Jano napisał. A nie, ten mi powiedział to, ale dobra, zobaczmy, czy Jano się wymieni. Dobra, wysyłam trading ticket do Jana. Okej, wrzucamy mu Shiny Cooked Owl. Kitsune uważam, że bardzo worth jest. Strasznie. Boom! Akceptuj, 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 akceptuj. Dawaj!
Mamy to! Mamy Corrupted Kitsune! Jano! Jano to ode mnie otrzymuje, widzowie, Dragonfly'a za darmo. O, masz, trzymaj. Widzowie, tradujemy dalej. Dobra, widzowie, wpisuję tak. Trade Kitsune, kto da lepszą ofertę, biorę. Mam nadzieję, że to nie jest limit, widzowie, dzisiejszego odcinka i że dzisiaj jeszcze... O, ktoś dołącza. O, ale mam bardzo mało kasy, więc raczej nic nie będzie miał takiego. Piszę tak, zbieram oferty. Okej, Junkbot za Corrupted. Pancake nie, widzowie. Nie. Dobra, widzowie, o, jakaś oferta tutaj. Oferta za goryla. Nie, chyba goryla mnie nie. Oferty, panowie. 70 największa oferta, widzowie. Zaczyna się licytacja, zaczyna się licytacja, moi drodzy. 100 T. On chyba nawet tylu nie ma, widzę. <laughs> Zobaczcie, on jest spłukany. Okej, 100, kto da więcej? Kto da więcej, widzowie? Licytacja się zaczęła. 109, 200, 200 T za Corrupted. Po raz pierwszy! 230, 230 po raz drugi, po raz pierwszy. Widzowie, ej, tu się dzieje licytacja normalnie. Widzowie, ja tak ciągnę tą licytację dalej. 270, 300. Widzowie, zapytałem się go, czy mogę się upewnić, czy on aby na pewno tyle ma. Swoją drogą zorientowałem się, że kamera mi padła jakiś czas temu. No więc on mi nie wygląda na takiego. 390! Widzowie, 390 trylionów! Sprzedane! Widzowie! W godzinę zrobiliśmy. Jeszcze zobaczmy, czy on nam to da. Da nam, widzowie, patrzcie to. Hop, jest. Proszę bardzo. 390 trylionów. Uwaga! Akcept. Uwaga, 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 uwaga. Boom! Mamy to! Od zera do trylionera. Zostaw, gościu, suba i łapę w górę. I dziękuję za oglądanie. Wpadaj na Discord, link w opisie i zostaw suba.